Halo, halo, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie z tej strony Dozo i dzisiaj kolejne podświetlenie streama, tym razem ze zwycięskiej o dziwo gierki na Warzone Solo. Nie była to gierka na pewno najlepsza, ale zdecydowanie było kilka śmiesznych sytuacji, także myślę, że gierka naprawdę warta obejrzenia. Swoją drogą wpadajcie na streamy we wtorki, czwartki oraz niedzielę o 17 na YouTubie, żeby nie przegapić takich akcji na żywo. Tymczasem nie przedłużam, miłego oglądania. Kaziu, Dozo, masz 300 FPS-ów, a ja jestem wylewikiem, spokojnie, nie jesteś sam, ja też sam w tej grze. No widzisz, tylko że ja sam w 300 FPS-ach. <laughs> Nie no, w 150, no 300 to tam w menu mam. Niestety ta gra jest po prostu kiepsko zoptymalizowana i tak to wygląda, no. Jak mam teraz z FPS-ami, czy już jest git? Wiesz co, to jest git, bo jak widziałem, to ludzie też mają podobne FPS-y. No czasami się blokuje na 120 FPS-ach, jest to dziwne strasznie. Mimo że nie mam blokady FPS-ów, żeby nie było. Mam niestandardowe, ale to jest do 300 linii klatek, więc to powinien cały czas lecieć na swoich tam najwyższych obrotach. Zużycie karty graficznej mam na często 70-80%, więc też nie jest wykorzystywana w 100%, gdzie zużycie procesora jest jeszcze niższe, więc w ogóle to nie jest kwestia tego, że mój sprzęt jest jakiś wadliwy czy coś, bo po pierwsze, jeżeli chodzi o zużycie, no to widać, że to raczej wina gry. No druga sprawa, że już wielokrotnie sprawdzałem mój procesor i kartę graficzną w jakichś 3D markach i tak dalej. I tam wszystko hulało i tam się te wyniki zgadzały, więc no to nie jest kwestia mojego sprzętu, tylko po prostu samej gry. Druga sprawa, że wczoraj przeinstalowałem całego Warzone'a, bo miałem go na tym samym dysku zainstalowanego od marca, od momentu kiedy wyszedł. Nie reinstalowałem go, bo dysk jest dokładnie ten sam po zmianie kompa i tam się absolutnie nic nie zmieniło. Tak więc chyba 15-20 FPS-ów mi rzeczywiście przybyło i powiem wam szczerze, że to jest dobra rada, że jeżeli rzeczywiście macie jakiś problem z FPS-ami w Warzone, którego nie możecie zidentyfikować, nie są to ani sterowniki, ani żadne problemy z kartą graficzną, ani temperaturą, ani niczym takim, to chyba polecałbym wam właśnie przeinstalować Warzone'a, bo to nie będzie jakaś ogromna zmiana, nie oczekujcie tego. O, dzień dobry. To nie był łeb? Are you kidding me? No, no, no. Ale farta miałem. 150. No, na sklep jedziesz? Nie widziałeś mnie, prawda? Jedź na sklep, to tam wysiądziesz, to ja cię ładnie zabiję, co, kumplu? Pięknie na sklep. No się zasłonił skurczybyk.
Mhm, wsiada z powrotem. A nie, on mnie widział. LOL. To zadziwiające. Co ty robisz tą ciężarówką?
Jadę ci wpierdolić.
Co ty robisz? Ej, naprawdę trafić kogokolwiek w tej ciężarówce to jest sukces. Za każdym razem to jest sukces. Co gość robi? Halo. <laughs> Co to było, gościu malinowy? Co jest? No right. Kurde, trafić kogokolwiek w tej ciężarówce to jest taki zawsze cud. Ty, a on nie miał zrzutu? Jeżeli tu martwa cisza leży? Może będę miał zrzucik z Afryką. No właśnie, zrzut miał. Jest, rzeczywiście. He, ale frajer. Dzięki, mordo. Dzięki, mordo. Weźmy sobie od razu tą M14. Będę tego żałował, bo nie będę miał żadnej konkretnej broni, tylko muszę spierdzielać, bo strefa. Dozo strefa. Uciekaj, bo strefa. Dobrze, że mam tu samochód. Alright. Możemy tutaj i chyba rzeczywiście tak zrobię, że tam polecimy. Tak czy siak się zrzucę, no bo 20 tysięcy nosić to bez sensu. Na spokojnie i tak Advanced UAV będę mógł sobie zrobić. Ciężarówka jak czołg, no nawet jak nie lepiej. To był gdzieś tu. Uh-huh. Ja już chwaliłem, że samochody się nie przewracają same. Mhm. Dobrze poszło. Nienormalne. Nienormalne. Więcej pieniędzy, więcej. 30 tysięcy, a co? Więcej tych pieniędzy. O, tu jest typ. I na sklepie. Ej, wiecie co? Zrobimy sobie przerwę, w sensie quicksika muszę zrobić, także zaraz wracam.
A, strefa! A! A! No nie. Jaka dupa! Jeszcze ręce mam mokre. Co jest? Co za nieuczciwa gra, powinna poczekać. Myślałem, że się wyrobię. <laughs> Nie wyszło. Jeszcze prawie się zabiłem po drodze. A, to lotnik był, dobra. I ktoś na mnie się też dropi, tak jakby. A dam radę go z DMR-ki ściągnąć? Jakaś ciężarówka też jedzie przede mną? Nie, nie za bardzo. W ogóle ta DMR-ka nie ma odrzutu, to jest też najgorsze w niej. Znaczy, no może nie w ogóle, ale... Wiecie, bardzo niedużo. O nie, druga ciężarówka, dobra, jestem w dupie, jestem w dupie, jestem w dupie, jestem w dupie. Nie, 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 kolego, ja muszę stąd spierdzielać, bo tu drugi typ mi podszedł. Łeee, 360. <laughs> To było śmieszne. <laughs> To mi się udało. <laughs> 360. Trafił mi w łeb, jak 360 robiłem. Co jest? Co jest? <laughs> Dobre, dobre. Chłop chyba kewy w gułagu zakłada, bo to wyglądało to trochę. A masz semteksem. Chyba że nie rzucę. Czemu on nie strzelał? O co tu chodzi? Co zrobiłeś, chłopie? Ej, ale przyznajcie, że 360 była dobra. To w ogóle było kozackie. Widzę, że ściana dalej nie naprawiona. Spoko. Dozo, masz misję. Jaką mam misję? Matko bosko, nie strasz mnie tak. Wygraj tę gierkę. Tak, jakby ci to powiedzieć. Nie gram za Kimbo, więc może być ciężko. Ale Dozo zaraz dostanie wpierdziel, bo ktoś na pewno w domkach kampi. Oh yeah. Treyarch niepoważny, no troszki. No, Infinity Ward to by na pewno już znerfiło i nie byłoby takiego problemu. Ono tu, ono tu. A to nie jesteś ty. Ja myślałem, że to jest mój cel. Tym samochodzik się. Nie spodziewałeś się, że z tej strony wychylę, co? Ja wiem, że się nie spodziewałeś. Tylko nie wiem, gdzie teraz jesteś. No nie, do bloku wszedłeś. Nie wszedłeś do bloku, prawda? Nie jesteś taki. Oczywiście, że jesteś. O nie.
Aha! Czy wy to widzieliście? Chłopowi czapka wystawała i centymetr czoła. W czapkę dostał, czapka go ochroniła, no. Czapka go ochroniła. <laughs> Co za bzdura. Ja pierdzielę. Nie wierzę w to, po prostu w to nie wierzę. No w czopkę dostał chłop, no. No w czopkę, no. No wysiądź, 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 wysiądź. No nie wierzę, że... Czy oni znerfili... A nie wskoczę ci teraz? Czy oni znerfili rzucanie granatów? Bo mam wrażenie, że jakoś tak ultra blisko teraz lecą. DMR-14 to taki fal jak co był kiedyś. Wiesz co? Z falem było o tyle lepiej w cudzysłowie. O, tu dwóch jest. No nie, spadłem. Dzięki za saczela. <laughs> Jaka głupota. O. Ty, a tam ty przecież. No nie, drugi jest jakiś. No uduś się już. Dziękuję. Jeszcze jeden jest, jeszcze jeden gdzieś jest. O, ty masz kara. Zdecydowanie preferuję. Biorąc pod uwagę, jak wolna była ta HDR-ka. Alright. Alright. Jezus, co to za gra jest w ogóle? No dobra, odpalmy. O kurde. Trzech aż pokazało. A ile jest w ogóle typów? Jeszcze sześciu, czyli jeszcze trzech mam niewidzialnych. Spoko. Chłopy są tutaj, na tym budynku. Może bym ich dojechał tak dla picu? Przegram to przegram, nie? Nie chcesz się pokazać, mordo? I co to za gra z tobą, mordo? Jak ci się nie chcesz pokazać. Nie, alarm mam. Dobra, mam alarm. Myślałem, że mam ducha. Czy nie wiedziałem, co mam, nie? I tak się zastanawiałem, czy mam ducha, czy mam co innego. No jakiś chłop tutaj samochodem jeździ. Ma jaja. I go boli pewnie kręgosłup podnoszenia tych jaj. Chodź, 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 pokaż się. Tylko no... No właśnie. O kurde.
Aha, nie trafiłeś. No, stoi tam chłop w tym budynku cały czas. Wiecie, nie chcę dojeżdżać tamtego budynku, bo wiem, że w tym jest budynku chłop. Jakbym dojechał tutaj, to by tamten chłop, nie wiem, wyskoczył albo coś i w dupie bym był. A tak to mam fajną strefę nawet. Się przerzucają granatami. Goście. Jeszcze od lewej jakiś, kurde. Na górę wjechać? Jak myślicie? Okej. Okej.